Dzień dobry wszystkim zmotoryzowanym. Kolejny dzień zmagań. A akurat dzisiaj dwa kursy, jeden solóweczką, nowym manem sobie lecimy, no a później przesiadamy się na Skanie, na drugi kurs, e, godzina szesnasta czterdzieści, w dokumentach siedemnasta trzydzieści dostawa. Później mamy następny, e, około dwudziesta, dwudziesta pierwsza. E, a że właśnie lecimy sobie tym nowym manem. No i właśnie tutaj jak widać siedemset czterdzieści jeden kilometrów dopiero. E, no mówię, nowe auto, niestyrane, będzie się nawet przyjemnie, fajnie jeździło. Jak długo taki będzie? Nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że dzisiaj nam to pójdzie spokojnie, gładko, bezproblemowo. Myślę, że na tym sklepie to mam dobry sklep. Windowanie co prawda, ale na, na spokojnie. Tam wymanewruję i dam znać co pod sklepem. Do miłego.